Zbliża się Święto Miłości. Tarnobrzeg z tej okazji przygotował wiele atrakcji dla zakochanych i nie tylko. To będzie już drugie wydarzenie, które z okazji walentynek odbędzie się w Tarnobrzegu.
Zapraszamy Państwa serdecznie na kolejną edycję Walentynek w Tarnobrzegu. Jest to wydarzenie, które kontynuujemy. W zeszłym roku odbyła się jego pierwsza edycja, cieszyła się popularnością wśród naszych mieszkańców, dlatego w tym roku rozszerzyliśmy formułę i zapraszamy na 3 dni wydarzeń. Już 13 lutego zapraszamy na koncert oraz na rozstrzygnięcie konkursu na najpiękniejszy list miłosny. Natomiast sobota, czyli same walentynki, to dzień kilku ciekawych atrakcji, w tym pokazu Teatru Ognia na rynku naszego miasta. Tutaj możemy skorzystać też z miłosnej fotobudki oraz zapraszamy wszystkich zakochanych na lodowisko miejskie, gdzie za 5 zł, czyli promocyjną cenę, mogą wejść i skorzystać z takiego wydarzenia, którym jest Disco Lowewisko. 15 lutego zapraszamy Państwa na Antywalentynki. Jest to ciekawa inicjatywa Domu Kultury. Zapraszamy na seanse horrorów dla wszystkich, którzy nie świętują walentynek, a świętują antywalentynki. Jest to idealna propozycja na ten dzień.